Halo, halo, dzień doberek. Witam wszystkich serdecznie w nowym odcineczku, prosto z portu w Dover. Wyjeżdżamy z portu. Jak się okazuje, jedziemy jednak dzisiaj na rozładunek. Dlatego szkoda, że się spóźniłem, znaczy spóźniłem przez tego G M R-a, ten prom nie wyszedł o trzeciej. Dzień dobry bardzo! Pyk!
Baby, I'm trying. Oh, you know I'm trying. So have mercy on me.
Wow! Halo, halo! Rozładowane! Słuchajcie, trochę mi z tym rozładunkiem zeszło, bo byłem tutaj trzynasta dwadzieścia czasu brytyjskiego. Mamy szesnastą dziesięć. Nie spieszą się tu chłopaki na północnej Anglii z rozładunkami. Ale najważniejsze, że jest dzisiaj rozładowana, a nie jutro, bo to mi pozwala jechać pod załadunek i jutro już z samego rana o siódmej rano atakować załadunek, co przekłada się na większe możliwości szybszego powrotu do domu. Więc na dzisiaj zostało jakieś trzysta kilometrów i spanko po tych trzystu kilometrach, a tymczasem e, opuszczamy północną Anglię, kierujemy się na południowo-wschodnią Anglię, tak mniej więcej.
Słuchajcie, naładowałem sobie baterię w aparacie do końca. Odłożyłem je na kilka dni, ale fajne Porsche. Nie no. Klasyczek. Odłożyłem je na kilka dni, wkładam ci do aparatu, a tam pięćdziesiąt cztery procent. Zarąbiście. Idziemy się wykąpać. Nie wiem, gdzie tu jest wejście, cholipka. Tam chyba. Idziemy się wykąpać i koniec roboty na dzisiaj. Tam jeszcze mi zostało dziesięć kilometrów na parking. Mm, inny. A jutro pobudka o piątej rano. Więc biorąc pod uwagę, że już jest dwudziesta, to trzeba zaraz iść spać. No, intensywny dzień. E, pełen dobrych nowości, znaczy dobrych wiadomości, w sensie dobrych e, informacji. Także mógłby już tak się zakończyć. Słuchajcie, skusiłem się jeszcze. No, ja tutaj takie knajpy azjatyckie, fast foodowe uwielbiam. Skusiłem się jeszcze na mm, chicken katsu curry, czyli ryż z takim kotletem e, z kurczaka z sosem curry. Uwielbiam. To jest uber prymitywne danie, uber proste i uber zajebiste. Jakby to powiedzieli bywalcy moich live'ów, wygląda trochę jak gówno. Ale my lubimy te tematy na live'ie. Słuchajcie, ciemno się zrobiło. Jak nie powiem gdzie i u kogo. Ale fajny klimat jest na tym parkingu. Nie no, jest klimatycznie. Kupiłem sobie na spróbowanie Pepsi Max malinowa. Jeszcze nie piłem malinowej. Zwłaszcza Max malinowej. Nie znam w ogóle człowieka, który lubi Pepsi Max smakową, czy to wiśniową, czy cytrynową. Wszyscy wolą zwykłą. A ja jakoś tak kiedyś, jak intensywnie liczyłem kalorie i się odchudzałem, mógłbym do tego wrócić, bo waga nie zachwyca, to, to zacząłem właśnie pić Pepsi Max. No i tak zostało. Swoją drogą, Swoją drogą Mietek dostał takich kropek dziwnych. Eee, byłem na myjni, żeby to zmyć i to nie schodzi. Więc zastanawiam się, co to jest i do, czy do czego jakaś chemia nie będzie potrzebna. Także no. Jedziemy na parking. Zostało wielkie G. Eee, czternaście kilometrów. I pobudka jutro o piątej.